Dzień dobry kochani, <laughs> witamy w kolejnym filmiku. Mamy vlog, nie wiem, czy to będzie vlog z całego weekendu, czy rozbiję na 2 dni, zobaczymy, jak będzie z nagrywaniem. Bo nie wiem, czy w sumie... Matylda rysuje pięknie. Pięknie rysujesz. Bo nie wiem, czy lubicie właśnie takie dłuższe filmiki, czy krótsze filmiki. Czy powinnam to rozbijać właśnie na około 15-20 minut, bo czasami mi tak właśnie weekendowe vlogi tak wychodzą. Czy może byście chcieli kiedyś takiego na 40 minut? Bo powiem wam szczerze, oglądam takie i takie, a czasami mnie vlogi przerażają, jak mają 40 minut, bo nie zawsze mam aż tyle czasu do oglądania, dlatego nie chcę, żeby moje vlogi były takie długie. No ale dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest mój real life, jak wam mówiłam ostatnio, to nie jest scripted, to nie jest, że ktoś mi pisze, co mam powiedzieć, a jak mam się zachowywać i tak dalej. To jest ciężko też zobaczyć, jak długo vlogi są. Tutaj jest Matylda, rano rysujemy. Ta opaska jest z Primarku, tak? No, fajna, co nie? Tak. John jest tam i uczy angielskiego. A tu jest Matylda, która rysuje. I tu jest Matyldy śniadanie nieskończone. I mamy kawka, tak? No. <laughs> Dobra, tutaj Ula wróciła z paznokci.
O, doesn't matter.
Chcesz pokazać swoje piękne paznokcie?
Tak, proszę, jakie piękne. I mam dzisiaj taką pomieszaną biżu ładną.
Uuu. Pięknie, cudownie. Emcia zadowolona. Matylda znowu coś je. Co ty?
Bo ja jadłam serek i ona też chce jeść serek.
She's on a no solids diet.
Bez komentarzy. <laughs> Tutaj kawka się robi, taki szybki przekąska. A ja się was pytałam na Instagramie, który tutaj jest podlinkowany poniżej, gdybyście chcieli nas śledzić na Insta, że jak zmyć długopis od Lali Zosi. I wy mi pisaliście, że lakierem, też zmywaczem do paznokci, co nie mam. Psikam to lakierem i zobaczymy. To są, ups, to są takie te większe części. Teraz spróbuję, tutaj jest taki mniejszy. Może to też zadziała. Dobra, psikam i psikam. O, Karolina. Dlatego całe życie gramy w Tetris. <laughs> Znacie tą grę Tetrisa? No to właśnie tutaj ze zmywarkami to jest podobnie. I każdy inaczej. Ja chodzę i poprawiam, potem mama chodzi i poprawia.
I każdy wie lepiej.
<laughs> Każdy wie lepiej.
Tak? No, my słuchamy podcastu o Disneya. Może ściszę, bo tutaj...
I got it, I got it.
O, okej, dzięki. Bo tutaj pan ten, ale szybko chciałam nagrać, że to z Primarku, które kupiliśmy za 17 zł, fajnie działa. Tu jest taki klips, tutaj wsadzasz telefon. Właśnie Johna zdjęłam, bo John ma czarny case i strasznie się nagrzewa telefon. Ale całkiem spoko działa, nie? I wszystko widać i na razie się trzyma, to na razie jesteśmy zadowoleni za 17 zł. Well spent. I koszulka! Fancy schmancy, mówię ci. No, jesteśmy w Oleśnie, właśnie idziemy na rynek, na obiad, kolację.
Yeah, by the restaurant, there's the walking one.
Udało się przekonać dziadka, żeby nigdzie nie iść na, jakby żeby oni nie gotowali.
That you like. This one's okay.
Jego żona Fela głównie, żeby nie gotowała dla nas i żebyśmy poszli do restauracji. A co się cieszę, bo no w takie upały stać się przy garnkach to nie jest coś przyjemnego. No i no dlatego na urodziny zapraszamy go. Mamy też torcik. No i spokojnie sobie idziemy i zwiedzamy Olesno, co? No. Już się przywitaliśmy i idziemy. Muszę wam powiedzieć, że ja pamiętam to miasto, a jak byłam mała i przyjeżdżałam do Polski, to często tutaj wędrowaliśmy i bardzo mi się to miasteczko podobało i nadal mi się podoba.
Something's supposed to change?
Nie wiem, te uliczki, a ten rynek jest taki fajny, kolorowy, a te małe sklepiki wszędzie, znowu, które ja pamiętam z dzieciństwa.
Here in Warsaw.
Fajna rzecz. Tak. Czekaj, ja ci pokażę. Nie ucz ją tak, mamcia. Dziadkowie.
Ty też tak robiłaś.
Nie. <laughs> Witajcie w sobotę, w kolejnym dniu. Ja właśnie jestem na spacerku z Emcią. Muszę wam powiedzieć, że to jest tak cicho, a w porównaniu do Warszawy, że nie wiem jak to jest w ogóle. Dziwnie się po prostu czuję. No, ale noc była ok. Wszyscy wyspani. O, i nie Matylda, tylko Emcia pierwszy raz dzisiaj się pośmiała. Ona się uśmiecha, ale taki był prawdziwy taki śmiech i to było takie cudowne. A mój tata ją po prostu się z nią bawił i ona zaczęła się chichrotać. It was just, było prze cute. No, dobra. Idę dalej na mój spacer.
Oh, yeah.
Vlog. No już jesteśmy w samochodzie, jesteśmy w drodze z powrotnej. Jak zauważyliście, ja jestem z tyłu, Emcia jest obok mnie. Muszę wam powiedzieć, że kupiliśmy, chyba pokazywałam to w jakimś vlogu, kupiliśmy coś takiego w TK Maxie. Super sprawa. Ona siedzi i zaraz jej to zamontuję na to krzesełko, ale kopie tą sowę nóżką i bardzo fajnie się tym jakby bawi. Szczególnie, że Emcia nie jest samochodowa. No i stwierdziliśmy spróbować, żebym ja siedziała z tyłu. Matylda jest u moich rodziców w samochodzie. Ale też się zastanawiamy, bo widzieliśmy, jak niektórzy biorą dzieci w przednim siedzeniu, tylko tyłem jazdy, trzeba airbag wyłączyć. Nie wiem, musimy poczytać na ten temat, co i jak to wygląda, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. No i bo myślę, że będzie lepsza opcja, jakbym po prostu siedziała z tyłu z Emcią, a Matylda na przykład z przodu z Johnem na takie dłuższe wyjazdy, większe wyjazdy. Szczególnie, że kilka planujemy we wrześniu. Oczywiście plany planami. Też bardzo czytamy o tym, co się dzieje, jeśli chodzi o koronawirus i zaczynamy się trochę martwić, czy wyjechać tą za granicę, czy nie.
No ale wszystko się okaże w następnych kilka dni, co John?
Yep.
No. Dobra. No, to teraz biorę się do edytowania, czy może sobie drzemkę strzelę, nie wiem jeszcze. A może pogadam z mężuniem. Chcesz pogadać?
We can do people Q&A.
How? How? No, dobra, lecimy. No, wróciliśmy do domku, wróciliśmy? Matylda tutaj bawiła się z dziadkami, a ja stwierdziłam, przez to, że zaczęło padać na zewnątrz, nie widać trochę, przez to, że zaczęło padać, że to jest super czas, żeby rozstawić namiot i czytać książeczki, co?
No.
No i tak spędzimy sobie popołudnie, tak? No, dobra. Która pierwsza książeczka?
Tak.
Dobra. No, czytamy.
Mama.
Dzień dobry w niedzielę. My już wstaliśmy. W ogóle dzisiaj jakieś święto, co nie, John?
Ale pada też, no bo my mamy parasole.
Pada deszcz i my mamy parasole, tak? A jakieś święto dzisiaj. My spaliśmy do 8 rano, nie? A jakby w nocy ja się obudziłam z Emcią 2 razy, ale to jest takie karmienie, pójście spać, to jest okej. A Matylda nam pozwoliła pospać do 8. Nie wiem, co się stało. A czy po prostu wykończona po wczorajszej zabawie, bo John ją wziął na basen, a jak my byliśmy u dziadka.
Mommy's okay.
A nie wiem co, ale było super, żeby tak sobie pospać. No teraz trochę kropi, ale stwierdziliśmy, że pójdziemy na spacer i szczególnie z Matyldą, żeby, nie wiem, upolować jakieś muddy puddles czy kałuże, żeby poskakać w kałużach.
Ale to są kałuży.
Emcia też nam zasnęła. Co?
Kałuży. Why is not raining?
Of course.
No już troszeczkę kropi, to możemy schować, co?
Actually.
No, a ty dzisiaj jesteś kim? Ty jesteś Biedronka, tak?
Ty schowałamy.
Co chowamy?
Ty chowałaś.
Co?
Ty chowałamy.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Ty chowałaś ze mną i tatą.
A co chowałam z tobą i z tatą?
To chowamy się.
A, wy się chowacie. No i mamy kawkę też, co?
Ale gdzie mamy?
I Emcia tutaj śpi.
Jedziemy. Chodź, deszcz pada, zaraz będziesz mokry cały.
Okay. What other animal do we... Wracamy i jesteśmy...
We go home.
We're going home! Ciaga, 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 ciu, ciu! Ciu, ciu! Jesteśmy pociągiem.
A Emcia cały czas śpi. <laughs> No, a to jest nasza Biedronka dzisiaj, tak? Tutaj już jesteśmy, jemy lunchek. Zrobiłam takie pizze na tortille. Jak macie, chcecie szybki lunch, to jest super sposób. Matylda ma z szynką i z serkiem. A serek pokroiłam, że wygląda jak słoneczko. Tak wygląda. A dla nas, bo mieliśmy mozzarella świeżą, to świeża mozzarella, pomidorek. Nie mieliśmy świeżej bazylii, to ten i troszeczkę octu balsamicznego i pyszne. Co nie? Smakuje ci? No.
Jeszcze jest tam tłumiony.
Po lunchu tatu dzisiaj kupił śliwki. Było 1,5 kilograma. <laughs> Było, wszyscy wcinamy. Matylda też. Mhm.
Really?
Chcesz jeszcze? Czy nie? Księżniczko? Nie, okej.
Jadą, jadą, dziewczyny, jadą, jadą. Bye! Gdzie i gdzie my jesteśmy?
Ula vlogerka?
Jesteśmy w Parku Skaryszewskim. Przyjechaliśmy na rowerkach. A ta dzidzia przyjechała z tatusiem samochodem. Co słoneczko nasze kochane? Co słoneczko nasze kochane, serduszko piękne?
<laughs> Nie wiem, co zrobić.
Takie cudo jestem. Tak? A gdzie jest twoja siostra? A tutaj.
Tutaj.
Coś nie może się zdecydować, co tu z sobą zrobić.
Pamiętasz, jak ta sukienka była za długa?
Tak.
Za kolanami. A teraz taka krótkawa się zrobiła.
Ale śliczna jest ta sukienusia.
Skurczyła się w tak.
Tak, mhm. A gdzie jest nasza piękna dzidzia? Mała? Mała, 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 mała. Czekaj, bo ja tutaj zoom taki dałam, że hej. Mała, mała, mała. Kiedy będziesz na rowerku jeździć? Kiedy będziesz jeździć na rowerku?
W takim tempie za miesiąc.
O, gu, gu, gu. A powiesz coś do nas? Powiedz do widzów. A gu, a g, a gu, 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 gi, gi, gi.
Po spacerku przyszliśmy sobie na... Mama miała bardzo ochotę dzisiaj na sushi. Tak, mamcia?
Oj.
Tak, i stwierdziliśmy, że dzisiaj
To co, Jani?
pozwolimy mamie wybierać.
Chcesz? No to już, proszę.
A, i tutaj jemy edamamam, edamamam, edamam.
Tylko jesteś, wiesz co, weź sobie spod spodu ten talerzyk.
No i Matyldzie bardzo smakuje. Co, Matylda? No, a Emcia nam dopiero zasnęła.
Grupy jeszcze weź. Bo spróbowałeś to, to spróbuj to.
Tata ma zupkę. John próbuje mamci.
To jest ten shrimp.
Ja sobie zamówiłam zielone curry, które uwielbiam i przypomina mi Tajlandię.
It's right.
Ach, bym sobie pojechała do Tajlandii teraz. Witam z nadmorza. Właśnie kończę edytować tego filmiku, który oglądaliście, jak byliśmy w Oleśnie na jeden dzień i taki nasz weekend. Wróciliśmy. Matylda miała ostatni dzień żłobka. Sfinalizowaliśmy kilka rzeczy z domkiem i stwierdziliśmy, że jedziemy nad morze, bo John jeszcze nie ma zajęć na uczelni do wrzesień, październik. Na początku października, pod koniec września musimy być w Warszawie, to stwierdziliśmy, że będziemy trochę teraz wyjeżdżać, żeby też mieć jakieś tam wakacje, bo jak wiecie, <laughs> nigdzie tam za bardzo nie wyjeżdżaliśmy. No i stwierdziliśmy, że to będzie taki fajny czas. No, jesteśmy teraz nad morzu. Emcia właśnie śpi. John i moi rodzice pojechali na wycieczkę rowerową. Ja ich prawdopodobnie spotkam samochodem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale wszystko zobaczycie w kolejnych vlogach. Jak mówię, mam kilka filmów zaległych, które teraz będę Wam wstawiać. I potem też będą filmy tutaj z nadmorza, gdzie tutaj jest naprawdę pięknie. Myślę, że Wam też się spodoba. No, dobra, jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry, jak jesteście, szczególnie, że mamcia vlogowała, to kciuki do góry dla Uli za to cudowne vlogowanie. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze, Matylda i ja i nasza baby Emma życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!